Cześć! Witamy na naszym shoppingowym kanale. Dziś spełnimy Wasze prośby, które przewijały się w komentarzach od dłuższego czasu i bohaterką odcinka będzie Oliwka z kanału Cookie Mint. Oglądajcie dalej, aby się dowiedzieć, gdzie kupić ubrania inspirowane jej stylem i zajrzyjcie do opisu odcinka, gdyż tam podajemy linki do wszystkich prezentowanych rzeczy. Zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie też o subie i kciuku w górę. Oliwka działa na YouTubie od 2014 roku i właściwie dorastała na oczach widzów. Ma swoje oficjalne konto oraz drugie poświęcone tematyce gamingowej. To, że zaczęła tworzyć odcinki na tej popularnej platformie, jest ściśle związane z faktem, iż jej mama jest również popularną youtuberką znaną jako theammisu. Co natomiast można zobaczyć na kanale Cookie Mint? Są tu haule zakupowe, challenge oraz daily vlogi. Naszą bohaterkę można również znaleźć na Instagramie, TikToku czy Facebooku i to właśnie tam przyjrzeliśmy się jej stylizacjom. Zapraszamy do obejrzenia zestawienia z inspirowanymi rzeczami i nie przeciągając już przechodzimy do pierwszej pozycji. Zaczniemy od rozkloszowanej spódnicy mini w czarnym kolorze. Można ją nosić do bardziej eleganckich, ale i luźnych stylizacji. Model dla Was wyszukaliśmy w hausie i jest tu dodatkowo zdobiony zakładkami. Kupicie go w promocyjnej cenie za niespełna 60 zł. Oliwka występuje w wielu epizodach na TikToku. Spójrzcie na kolejny, w którym tańczy ubrana w czarny top i spódniczkę moro. My zajmiemy się topem. Ten modny fason jest wprost rozchwytywany i ilekroć pojawia się w ofertach sklepów, wnet się wyprzedaje. Dlatego nie czekajcie z jego zakupem, a wzór dla siebie znajdziecie w sklepie internetowym Reserved. Link do niego podajemy w opisie odcinka. Dla fanów shortów mamy świetną propozycję w stylu naszej bohaterki. To beżowy wzór wprost z House'a. Ma wysoki stan, z przodu ozdobne zakładki oraz pasek z dekoracyjną klamrą w komplecie. Buty, które najczęściej można zobaczyć na zdjęciach Oliwki, to kultowe Adidasy Superstar. Jeśli ktoś z Was nie ma jeszcze takich dla siebie, niech koniecznie zajrzy na stronę eobuwie.pl, gdzie znajdziecie je teraz w promocyjnej cenie. Spódnica jeansowa nigdy nie wychodzi z mody. Tak jak młoda youtuberka, można wybrać wzór w dziecięcym różowym kolorze. A taki znaleźliśmy w Reserved. Luźnego charakteru dodają znajdujące się na niej przetarcia materiału. Co powiecie na krótką koszulkę z delikatnym nadrukiem? Jesteśmy pewni, że sprawdzi się w wielu stylizacjach, dlatego zajrzyjcie do sklepu internetowego Sinsay, gdzie zainspirowany model znajdziecie dla siebie. Kosztuje niecałe 16 zł, a link do niego podajemy pod filmikiem. Wcześniej wspominaliśmy o czarnym dopasowanym topie, a teraz spójrzcie na wzór niebieski, który również wybiera nasza bohaterka. Tym razem zaprosimy Was na zakupy do sklepu internetowego rene.pl. Model jest wykonany z prążkowanego i elastycznego materiału. Pozostajemy w tej kategorii ubrań. Zajmiemy się topem w ciemnoróżowym kolorze i na cienkich ramionczkach. Taki kupicie za jedyne 10 zł w Sinsayu. To prosty i krótki krój dostępny również w trzech innych wersjach kolorystycznych. Mamy również propozycję bluzek z transparentnymi rękawami w stylu oliwki. I tu przedstawiamy dwa wzory. Pierwszy ze strony borntobe.pl, cały w czarnym kolorze. Jego bufiaste rękawy mają ozdobny ściągacz. Dla wielbicieli takich fasonów mamy też świetny wzór z Reserved, gdzie rękawy z delikatnej siateczki zostały pokryte piękną kwiatową aplikacją. Kombinezony nie wychodzą z mody, mają też spore grono fanów. Jeśli tak jak Oliwka chcecie wybrać model w paski, zajrzyjcie na stronę Reserved.
Jest on w świetnej promocyjnej cenie za około 60 zł i ma szerokie nogawki, dokładnie tak jak u naszej bohaterki. Kombinezon był już ostatnią propozycją w naszym zestawieniu. Koniecznie dajcie znać, jak Wam się spodobał ten odcinek. Zajrzyjcie także do naszego sklepu Dla Ciekawskich, gdzie mamy dla Was koszulki, torby i kubki z autorskimi nadrukami. Nie zapomnijcie też, że jesteśmy na Instagramie oraz kliknijcie suba, aby być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się na naszym kanale. Do usłyszenia, cześć!